Cześć wszystkim, witam was w 35. odcinku Super Mario RPG. W ostatnim odcinku przejęliśmy z powrotem dla siebie ten zamek, to sklepienie Bowsera i otworzyliśmy przejście chyba do jakiegoś innego wymiaru, do którego dzisiaj będziemy musieli się udać, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to potwory wrócą, przejmą z powrotem zamek, no i Bowser będzie smutny. I on też zdał sobie z tego sprawę, dlatego będzie z nami dalej podążał i nam pomagał w naszym wielkim zadaniu w tej grze. Także przechodzimy do tego przejścia, tej bramy. A, i za każdym razem będzie ta animacja, że wszyscy spadają. Ciekawe. A ciekawe jak oni... A, no tak, oni się dostają z powrotem przez sprężynkę. Trochę smutne, że muszą upadać na głowę za każdym razem. Ale już no, bywa tak. I co będziemy tutaj mieli? Jakie wyzwania? Nowi przeciwnicy? Jakieś tutaj widzę kule z kolcami, jakieś śrubki. O, widzę, że można spaść nawet stąd. Ale za każdym razem jak spadnę, to nas z powrotem <laughs> wystrzeliwuje do góry. No okej. Widzę, że trzeba dosyć ostrożnie do tego podejść. A ja oczywiście spadam. Czyli muszą na tym chodzić chyba, żeby to się samo przeszło dalej, czy coś? A, no tak, dobra, za każdym razem jak skoczę, to to się obraca z powrotem. To się rozumie. Chyba już wystarczy, tak. O, i mamy tutaj zapis, to nie musiałem nawet wracać zapisywać przy domku Mario. No, ale przynajmniej zyskałem z powrotem całe zdrowie i magię, więc raczej git. Faktory. My jesteśmy w fabryce. W fabryce, rozumiem, przeciwników i tych robotów wszystkich. O, tego przeciwnika nie wiem, czy pokonamy. A może fajnie by było go ominąć. Teraz Mario, skacz, skacz. Im więcej, tym lepiej. O! Prosto w niego wparowałem się. Nie ogarnąłem w ogóle perspektywy. A będą nas zajmować duszki. Z duszkami już mieliśmy wcześniej do czynienia. Nawet chyba teraz w zamku. Nie byli dla nas zbyt dużym zagrożeniem. I widzę, że dalej nie są. Nawet jak korzystają ze swoich jakichś specjalnych umiejętności, nie są w stanie nam nic zrobić. Jednakże trzeba przyznać, że są całkiem szybcy. Wszyscy się ruszyli przede mną, przez co nie można było tej walki ukończyć za szybko, tak jakbym chciał. Ale no nic. Szybkości i tak chyba nie dam rady zwiększyć bardziej panom. Ale w sumie wiem, co mógłbym zrobić. O, Bowser dostał poziom ekstra. A, zwiększyć ci obrażenia.
I Pianka dostał poziom. A, dostają równocześnie. Więc co mógłbym zrobić? Ostatnio ubrałem te wszystkie pierścionki, żeby mieć łatwiejszą walkę z Exorem. Ale teraz już tych pierścionków gorszych nie potrzebuję. Mogę założyć te z lepszymi statystykami. Zawsze to jakaś większa obrona, nie? A te trueformy, te jakieś wake up piny. No, jak będą przeciwnicy, którzy będą na nas robić te sztuczki znowu, no to po prostu ubierzemy je z powrotem. Ale dopóki będą przeciwnicy... Oj, ups. Którzy nie będą nam aż takich rzeczy robić złych, że będą nas zaczarowywać jakoś, no to wydaje mi się, że raczej wolę pierścionki pod statystyki i coś tam jeszcze. Jak one się tam nazywały? Fearless. Czyli potwory nie mogą nas przestraszyć. Jakby jeszcze wiedział, na czym to polega. O, to jest przeciwnik. Ja myślałem, że to jakiś przedmiot do zebrania. Czym ty jesteś? Ameboid. Ameba? <laughs> O kurna, ale słaby. Mogą go nie zapokonywać. To jest trochę podejrzane, że tak łatwo ta walka poszła. No i gdzie ja mam teraz pójść? Mogę albo w dół, albo tam w prawo. Dobra, zrobię skok? Nie, nie zrobię skoku. Chciałem zrobić skok taki, żeby zobaczyć, co tam jest w ogóle, ale... No dobrze, widzę, że nie da rady. Dobra, teraz nie zrąbać perspektywy tylko. Aha, okej. Widzę, że tych walk chyba może nie da się zwyczajnie uniknąć. O, a co oni tu potrafią? Jednak coś potrafią. Nas ściągnąć na jednego strzała, no dobra. Ale nam to nic nie robi, bo jak wiadomo, księżniczka potrafi przywracać do pełni sił. Czyli to na takich przeciwników potrzebowalibyśmy tych specjalnych pierścionków, które tam chronią przed takimi typu atakami. No, albo można też wcisnąć dobrze obronę. O, ups. A jak się wciśnie, ja już raz mi się udało przy takim ataku wcisnąć dobrze obronę i wtedy nie straciłem całkowicie życia, tylko mi zjechało do jednego punktu obrażeń. Chyba że akurat miałem, nie wiem, może akurat miałem dobry pierścionek od tego, ale nie wydaje mi się. Dobra, czy mógłbym stąd nie spaść znowu? Dalej mnie nie weźmie? Ale to... Dobra, hops. O, jest. Straszne to jest, żeby tutaj przesuwać się dalej do przodu i w ogóle. Tak łatwo tutaj spaść. O, ale jednego przeciwnika da radę ominąć. Tylko czy coś tam nie ma? Może? Nie widzę. Dobra, no to idziemy dalej. Jakby była skrzynka, to by było słabo, bym ominął to. Oj. Co to za żelki? Znowu więcej żelków. To ja sobie może odblokuję most, czy coś? <laughs> No bo ci przeciwnicy są tak malutcy, tak w ogóle nie wiem po co. Zaraz się okaże, że im więcej ich pokonam, tym będzie cięższy jakiś przeciwnik kolejny. Oj, jak tak będzie, no to wow. W ogóle może nie chcę tam iść do przodu dalej, bo tutaj jest rzecz. A nie, dobra. Myślałem, że tam mogę jakoś przejść dalej, nie? Tak wyglądało, a to jednak tylko ozdoba. O, kolejny zapis. Fajnie. Ile nas jeszcze czeka w tej grze? Z jakichś okropieństw. Ile bossów, ile przeciwników. O, jest skrzynka. Ultra Hammer, w końcu Mario dostał broń, wow. No w końcu. Czyli wygląda to, że i Księżniczka, i Bowser, i Mario już mają lepsze bronie. Tak sądzę? Gdzie ten Ultra Hammer? Ultimatywny młotek. 204 ataku. Wow. To więcej od Bowsera i więcej od księżniczki. Oto Mario znowu będzie kosił wszystkich. Dobra, chodźmy stąd. O! A, myślałem, że nas w ogóle podbije gdzieś wysoko ponad ten ekran, ale nas tylko przybliżyło na śrubki. Ops. Ojej, nie, serio, Mario, nie skoczyłeś? Nie, od nowa. Lubią przedłużać. A ja nie umiem tak wymierzyć idealnie. Nie, <laughs> jeszcze w złym kierunku. Dobra, tym razem może spróbuję jednocześnie skoczyć i poruszyć się. Bo wcześniej to ja próbowałem się chyba, no właśnie, rozpędzić. A to jest trochę oszukane, bo nie mogę wejść na końcówkę tej śrubki. Hops. Dobra, jakoś się udało. A, specjalnie wskoczyliśmy wyżej, żeby przeskoczyć dalej. Co to kurde jest za zegar? To Mario. To Mario. Jak on się tu dostał? Co ten dzwonnik tu odrabia? Lepiej coś zróbmy. Czy to jest boss? To jest chyba boss kolejny. Countdown. Okej, okej. Jakiś licznik? Nie, czekaj, to jest stoper, klepsydra i jeszcze dzwonki. Dobra, będę nawalał w jego główne ciało i zadaję po 214 obrażeń. To nawet mi się nie opłaca chyba. Czekaj, czy ja mogę zrobić jeszcze potrójny atak? Co to jest? O nie, to jest zamiana w grzyba chyba. Dobrze pamiętam? Tak. Aj, aj, aj. Czyli to jednak by się przydało, że miał znowu te pierścionki od Trueforma, nie?
Jest pierwsza w nocy. Czas się zabawić. Lodowy kamień na Bowsera. Idealnie. Ile tych obrażeń, gościu? Dobra, grupowe leczonko. Ten gościu jest podejrzanie mocny. Ale może... No nie wiem, mam ogromnie dużo obrażeń, więc może da radę go pokonać, zanim on mnie załatwi. W ogóle Bowser robi więcej od Maria. Jak to się dzieje? Czy ja coś źle? Klikam. Jest piąta w nocy, czas na przerwę, ha? Aurora Flash. On zawsze jakiegoś innego ataku używa. Oj, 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 księżniczka nam zasnęła. Ajajaj, dobra, to w takim razie. Able Juice? Czy to przywraca siły wszystkie? Nie pamiętam do końca, mam nadzieję, że tak. Tak, przywraca, całe szczęście. I Bowsera ominęło. W ogóle jakimś snu. Nie, ja tamtą walkę powinienem mieć te pierścionki. Totalnie, bo ja nic nie mogę zrobić przez to. Że ten przeciwnik znowu korzysta z tych ataków. Czas na fully recover. Nie, on się leczy. 320 zdrowia wyleczył sobie. O kurde. No to w takim razie ciężka walka to będzie. No, w końcu coś więcej zadałem. 240. 226. Te dzwonki zawsze nam zadają troszkę obrażeń. Aha, ja mogę sobie tak wybrać, kogo ma załatwić. No dobra. <laughs> Ale to jest jeden plus, że on musi dojść do jakiejś godziny, żeby się tam wyleczyć. Więc w tych odstępach czasowych może dałoby radę gościa załatwić. 248 i 184. O nie, i teraz księżyczka będzie tym. Niedobrze. Ale nie szkodzi, bo i tak będzie mogła skorzystać z magii. Czas rusza dalej. Jest dziewiąta. Zdaje się, że czas na przerwę. <laughs> Czas na przerwę. Gościu, co ty? Jaka przerwa? Wykorzystamy to dla swojej korzyści. 256 obrażeń. Ale ciśniemy. Ja pierniczę, on ma 0 obrony chyba. Fajna przerwa w ogóle, że mi zadał obrażenie i tak. Jest dziesiąta. Czas na ogródek. Ogródek? Będziesz podlewał roślinki? O nie, tylko nie ten atak. On jest bardzo do dupy. Nie, no i wszystkich nas zamieniło. Ale lipa.
No to chyba już po mnie. A, dobrze. Myślałem, że mogę wybrać na przykład kogo załatwić. To jest tak bardzo po mnie, bo księżniczka <laughs> nie może nic zrobić. A jako grzyb też chyba nie mogę, no, korzystać z magicznych ataków. No to fajnie. Trzeba będzie Trueforma znowu. I wydaje mi się, że tak bardziej Trueforma sobie założę dla wszystkich. A nie, bo mam tylko dwa Trueformy. Jednego i kapa. No cóż, no przegraliśmy, bywa. Założę... Tak, założę dwa Trueformy, ale wydaje mi się, że Trueforma raczej założę na księżniczce, a na nich założę może ty nie śpi? <laughs> Nie wiem, bo tak chcę, żeby oni nie byli grzybem, nie? Dobra, teraz jak są założone te pierścionki, to walka powinna pójść raczej łatwo. Łatwo. A, to jest jeszcze ta skrzynka, no tak, bo to się tak dużo zresetowało. Dobra, to ja sobie ją ubiorę i widzimy się na walce z powrotem z tym countdownem całym. Zastanawiam się, żeby może spróbować załatwić te dzwonki też. Znaczy, czy to mi jakoś pomoże je atakować? Nie wiem. Ale chciałem przetestować, jak pójdzie ta walka, jeżeli na nich najpierw się skupię. Czy mogę je w ogóle załatwić? <laughs> Czy coś mi to da? Cokolwiek? Pozbycie się jednego czy obu? Na razie na jedną turę nie jestem w stanie nic zrobić, ok. A i Trueform akurat na Mario. No cóż. Akurat gościu, który ma ochronę przed tym i musi dostać, nie? <laughs> Auć. O, tylko księżniczka dostała obrażenia. Dobra, no to ją na pewno Maria uleczą. I siebie. Aha, księżniczka nam padła. Dobra, to nie ma sensu. Nie ma sensu nawalać w te dzwonki. No chyba, że kurna, nie wiem. Wiecie co, dobra. Skoro akurat jestem już w tej walce, to wypróbujmy, zobaczmy, co się stanie, jak załatwię przynajmniej jeden z tych dzwonków. Wiadomo, że księżniczkę trzeba podnieść. Ale to, no dobra, Bowser, zrób to. <laughs> Podnieś księżniczkę. Ciekawe, czy można trafić bonusowe leczenie z Pick Me Upa. O nie, znowu gwiazdka. Proszę mnie nie załatwiać. Mario dostał 100 obrażeń. Teraz ruszę dalej. A, może te dzwonki właśnie przyspieszają czas. No i księżniczka zasnęła. Czemu księżniczka zasnęła?
Czy ja jej... O ja pierdzielę. Ja powinienem jej dać Wake Me Up. O kur... No to nieźle. <laughs> Dobra, trudno. Przynajmniej wiemy, co źle zrobiłem, to się jeszcze naprawię przed kolejną próbą. To dwa? No nie, te dzwonki nie da się ich załatwić w ogóle, nie? <laughs> No, księżniczka padła. Jakie to dziwne. Tak, używaj na nas tych ataków. Nie chcę żyć, ale chcę zobaczyć, jak w ogóle dam radę ten dzwonek załatwić. Bowser? Zostałeś ostatni? Nie, nie da rady już. Dobra, muszę pozmieniać te, no, pierścionki. Dobra, możemy jeszcze tą trzecią próbę zobaczyć razem wspólnie, ale jeżeli znowu przegram gdzieś w połowie walki, to następnym razem wznowię po prostu w niej, nie? Bo wydaje mi się, że to szkoda czasu. O, Mario zadał najmniejsze możliwe obrażenia, ekstra. <laughs> Bowser też? Co z wami jest? To tak mało. Pierwsza w nocy, czas na zabawę. Tak, za każdym razem będzie to samo. No i księżyczka leczonko. Cyk, 146, elegancko. I nawalamy dalej. Czy ja nie mogę mu jakoś zwiększyć bardziej tych obrażeń? 246. Nie wiem, chyba po prostu losowość. Nie, Dark Star to może mnie załatwić tak bardzo. 106, przeżyłem. 146, przeżyłem. Dobra, tak, no napraw się, spoko. 170 tylko naprawił, beka z typa. To nic, to jeden atak to zrobi. Właściwie to naprawił się mniej niż mu zadałem ostatnio, więc mu wyszło na minus. O, nie wyszło mi leczenie lepsze. Powinien się chyba bardziej skupić na tym. Nie wiadomo, czy bardzo teraz przeżyje przez to. Sport Chimes? Okej, no księżniczka akurat będzie grzybem niestety, bo nie dałem jej Trueforma. No, bywa. A co mi tutaj ten gościu robi? Nie wiem. Mario trochę stracił. A, silensowany jest. No, nic nam to nie robi, tak sądzę. Czy chcę księżniczkę podnosić? No tak, no wiadomo, że tak. Chociaż, a może Bowser mógłby to zrobić? Bowser ma mniejszy atak od Maria, więc <laughs> niech on naprawia księżniczkę. 184. No. Ej, Juice'ik. Na księżniczce. Kill status problems czy coś. <laughs> Oj. Dobry werb. Co to? A. No, atak, który nic nie robi. Elegancko, fajnie. <laughs> Jakbym miał podwyższone mocno obrażenia magiczne, to wtedy by mi całkiem sporo zrobił, ale tak to nie. Tak to mi ten atak nic. Ups. Dobra. Grupowe leczenie. Ups. 117 tylko weszło? Aj, aj, aj.
262, dobra. Ciekawe, ile ten boss ma zdrowia. Na pewno ma bardzo mało obrony. Mają tak dużo ataku. 106. Sporo. Oj nie, tylko nie księżniczka. O, Bowser. No okej, może być. Time to fully recover? Okej, naprawię dzwonka. To było całkiem fartowne, że nie siebie na przykład. Bowser, co ty tutaj leżysz mi? Wstawaj natychmiast. <laughs> Kurna, jaki on ma długi ogon, jak tak leży. Znaczy, normalnie wygląda, jakby był krótki dosyć, nie? Oj, 91 tylko. Ajaj. Fajnie, jakby mógł jeszcze raz się uleczyć. Przed kolejnym razem. Zegarek jest zepsuty. Czas rusza dalej? Co? No reverb. Nie wiem do końca, co się stało. Zepsułem zegarek. Okej. Czy coś to zmienia dla mnie? Nie wiem. <laughs> No. No cóż, nie wiem. <laughs> Zegarek zepsuty. Dobra, na pewno Bowsera, bo znowu nam coś, nie wiem, odwala. Ale chyba wygląda to, że... Tak, i tak muszę załatwić jeszcze te dzwonki. No, ale przynajmniej nas nie będzie już zegarek męczył, a on był w sumie najgorszy w tej walce. Hops, hops, hops. Dzwonki mają trochę większą obronę, ale wydaje mi się, że raczej już ta walka dąży do zwycięstwa. Czas ruszy dalej. Dobra, napraw się, księżniczka. Właśnie śmieszne, bo właśnie czas nie rusza dalej, a cały czas jest, no, są napisy, że niby rusza. A jednak zepsuty jest zegarek, więc o co chodzi? Nie wiem. Może to po prostu z automatu jest taki dialog i tyle. Aha, bo oni chcą przesunąć ten zegarek dalej. <laughs> Ale to tak nie działa, bo jest zepsuty już. Ups. Nie, dobra, to ta walka jest już totalnie wygrana. Fajnie jakby był jakiś system, że jak załatwię jeden dzwonek, to już nie wiem. Nie wiem. Na przykład... Oj nie. Że jak zniszczę jeden dzwonek, to już drugi, nie wiem, się wystraszy czy coś. Dobra, Mario, wstawaj szybko. W sumie ten atak, który nas zabija, to jest chyba jedyny taki niebezpieczny. Ale tam. <laughs> Z księżniczką to osu. Nie ma praktycznie zagrożenia. I hop, 172. Ile te dzwonki mają kurna zdrowia? To wygląda, jakby miały więcej od tego budzika. O, no i zarąbiście. Już jeden załatwiony.
Na końcu może klepsydra będzie. <laughs> No to co, naprawiam Maria? Ostatni raz. Chociaż jak dzwonek użyję pociśnięcia takiego pojedynczego, one hit KO, no to i tak to leczenie nic nam nie daje. To może wystarczy lepiej, jak po prostu jak najszybciej tą walkę skończę. O, Dark Star. Ile to nam robiło obrażeń? Dużo? 87. No dobra, podlecz się. <laughs> Byle, żeby nie przegrać za szybko. Ale ty, fajny boss całkiem. Znaczy, <laughs> jakby ta walka była trochę dłuższa, to wtedy można by zobaczyć trochę więcej, jak działają inne ataki tego przeciwnika. No, ale że my tak szybko go pokonaliśmy, no to już nie przekonamy się tego, no nic. No, przynajmniej nie było takiego dużego problemu, za którym razem udało się tę walkę wygrać. Za pierwszym razem to była taka próba rozpoznawcza. Za drugim razem w sumie odwaliłem nie wiem co. <laughs> Założyłem źle pierścionki, więc ta próba prawie jakby się nie liczyła, bo i tak nie byłem przygotowany w taki sposób, jaki chciałem. No i za trzecią próbą łatwo. Właściwie wykończyłem tą walkę tak, jak chciałem. Bez problemu. 20 punktów doświadczenia. W sumie zasłużyłem. Jak na takiego przeciwnika. O, i dostajemy kolejny zapis. Fajnie. Ten countdown był prostszy od Exora, no serio. No bo zapiszmy sobie na nowym save'ie, skoro już po bossie. No i co? Czego ten countdown bronił? Dalszej fabryki? Przekonamy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i streamy. I na razie.